Państwa i moim gościem jest pan Artur Depta, członek zarządu i dyrektor finansowy FINAL Spółka Akcyjna. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Miło mi, dzień dobry.
Aluminium jako surowiec nieskończonych możliwości jest obecny praktycznie w każdej gałęzi gospodarki. Czy z Państwa obserwacji zwiększa się zapotrzebowanie na ten metal?
Tak, mogę powiedzieć, że to jest metal przyszłości i produkcja oraz konsumpcja tego surowca, tego metalu i jego stopów z roku na rok rośnie. Z kilku powodów, o których teraz nie chciałbym dokładnie mówić, ale jest to, jest to metal przyszłości związany po prostu z jego możliwościami fizyczno-chemicznymi.
Czym charakteryzują się wyroby z aluminium i jego stopów?
Przede wszystkim wyroby z aluminium charakteryzują się dużą wytrzymałością przy niedużej wadze, niską, czyli niską wagą. Charakteryzują się również odpornością na korozję, którą można zwiększać oczywiście na przykład anodując, lakierując powierzchnie aluminiowe. Przewodnością elektryczną, co jest bardzo przydatne w urządzeniach elektronicznych. Oraz, co jest bardzo ważne, jako metal przyszłości aluminium można wielokrotnie przetapiać, czyli jest poddawane recyklingowi i tu jest w stu procentach to możliwe.
Cieszą się Państwo uznaniem szerokiego grona klientów nie tylko naszego rynku rodzimego, ale również innych państw Europy. Proszę powiedzieć, co stanowi podstawę zaufania i dobrych relacji z klientami i kontrahentami.
W naszej branży relacje buduje się długofalowo, więc w długim okresie czasu. Najważniejsze w budowaniu relacji to jest jakość, terminowość i relacje i odpowiedź na potrzeby klienta. I to można nazwać, zamknąć w takich ramach klientocentryczności.
Mhm. We wrześniu odbyły się targi aluminium, najważniejsza impreza branżowa w przemyśle aluminiowym. Targi te odwiedzili uczestnicy ze stu krajów świata, a wśród nich również spółka FINAL, spółka akcyjna. Co dała Państwu obecność na tych targach?
Te targi to jest przegląd branży aluminiowej światowej, a głównie europejskiej, ale też dostawcy i producenci spotykają się z całego globu. Targi są okazją do budowania relacji z klientami, pogłębiania ich, ale przede wszystkim pozyskiwania nowych klientów. I to jest, to jest bardzo ważne z tego względu, że naszym celem jest dalsza ekspansja eksportowa jako spółki na rynki europejskie.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.